Księga Wyjścia, rozdział dwudziesty czwarty. Bóg powiedział do Mojżesza: wejdź na górę do Pana razem z Aaronem, Nadabem i Abihu, a także z siedemdziesięcioma spośród starszyzny Izraela i padnijcie na twarz, pozostając w oddali. Do Pana podejdzie tylko sam Mojżesz, pozostali niech się nie zbliżają, nie wolno ludowi iść razem z nim. Gdy Mojżesz wrócił, przekazał ludowi wszystkie słowa Pana oraz wszystkie przepisy prawa, a lud jednogłośnie potwierdził: spełnimy wszystko, co Pan powiedział. Mojżesz zapisał wszystkie słowa Pana, wstał o świcie, zbudował ołtarz u stóp góry i wzniósł dwanaście stel według liczby dwunastu plemion Izraela. Następnie polecił młodym Izraelitom złożyć, pa- złożyć dla Pana ofiary całopalne i ofiary wspólnotowe z, z cielców. Mojżesz zaczerpnął połowę krwi i wlał do czaszy, a drugą połową pokropił ołtarz. Potem wziął Księgę Przymierza i odczytał ludowi, a oni odrzekli: spełnimy wszystko, co Pan powiedział i będziemy posłuszni. Wówczas Mojżesz zaczerpnął krwi i pokropił lud, mówiąc: oto krew przymierza, który zawiera z wami Pan, zgodnie z tymi wszystkimi słowami. Następnie Mojżesz, Aaron, Nadab, Abihu i siedemdziesięciu spośród starszyzny Izraela weszli na górę i zobaczyli Boga Izraela, a pod jego stopami jakby kunsztowa, kunsztowną mozaikę z szafiru, czystą jak bezchmurne niebo. Bóg uczynił wyjątek względem tych Izraelitów i nie wyciągnął przeciwko nim ręki. Zobaczyli Boga, a potem jedli i pili. Pan rzekł do Mojżesza: wyjdź do mnie na górę i pozostań tam. Dam ci kamienne tablice, prawo i przykazania, które zapisałem, abyś mógł przekazać ludowi moją naukę.
Wprawdzie Mojżesz wyruszył wraz z Jozuem, swoim sługą, lecz na górę Boga miał wstąpić sam. Oznajmił więc starszyznie, starszyźnie: poczekajcie tu, aż do was wrócimy. Aaron i Hur zostaną z wami. Kto miałby jakąś sprawę, niech uda się do nich. Gdy Mojżesz wszedł na górę, obłok ją osłonił, a chwała Pana zamieszkała na górze Synaj. Obłok spowijał, spowijał górę przez sześć dni, a siódmego dnia Bóg wezwał Mojżesza z, z wewnątrz. Bóg wezwał Mojżesza z wnętrza obłoku. Chwała Pana jawiła się oczom Izraelitów, niczym płomień, który pożera wierzchołek góry. Mojżesz wszedł w obłok na szczycie góry i, pozost- i pozostał tam czterdzieści dni i czterdzieści nocy.